W niedalekiej przyszłości ludzkość znalazła się na skraju wyczerpania zasobów energetycznych. Tradycyjne źródła energii nie były już w stanie zaspokoić potrzeb planety, więc inżynierowie znaleźli rozwiązanie na Księżycu. Tam, po stronie ukrytej przed Ziemią, rozpoczęli wydobycie helu 3, paliwa zdolnego rozwiązać globalny kryzys. Co dziwne, tym skomplikowanym systemem miał zarządzać tylko jeden człowiek. Rolę tę podjął się Sam Bell, podpisując trzyletni kontrakt. Pod koniec okresu umowy Sam stał się zamkniętym w sobie, wyczerpanym człowiekiem. Wokół niego panowała pustka i cisza. Jego jedynym współpracownikiem była Gertie, robot, który bardziej przypominał troskliwą nianię niż surową sztuczną inteligencję. Sam marzy tylko o jednym – powrocie do domu, do żony i córki, których zdjęcia wiszą w całej bazie. Kolejna partia helu została wysłana na Ziemię, a do końca kontraktu pozostało tylko kilka tygodni. Jednak z powodu awarii satelity bezpośrednia komunikacja jest praktycznie niemożliwa. Przychodzą tylko rzadkie wiadomości od rodziny i przełożonych. Tylko myśli o żonie powstrzymują Sama przed całkowitym załamaniem emocjonalnym. W wolnym czasie próbuje zachować zdrowie psychiczne, wycinając miniaturową kopię swojego rodzinnego miasta. Jednak jego ciało zaczyna szwankować. Halucynacje, osłabienie, oparzenia wrzątkiem, koszmary. Jego stan zdrowia szybko się pogarsza. Kiedy jedna z maszyn zbierających hel, ogromnych maszyn do wydobywania helu, ulega awarii, Sam wyrusza łazikiem księżycowym, aby sprawdzić uszkodzenia. Jednak nowa halucynacja prowadzi do wypadku. Kiedy się budzi, okazuje się, że jest odizolowany. Gertie zapewnia go, że kontaktuje się z Ziemią tylko za pośrednictwem nagranych wiadomości i że Sam musi wyzdrowieć samodzielnie.
Po pewnym czasie Sam próbuje wyjść na powierzchnię, ale robot surowo zabrania mu tego. Wtedy mężczyzna ucieka się do podstępu. Wymyśla historię o sprawdzeniu kadłuba, a Gertie w końcu mięknie. Sam ucieka i pędzi do miejsca wypadku. Czeka tam na niego coś niewyobrażalnego. W rozbitym łaziku księżycowym leży człowiek. Dokładna kopia jego samego. Drugi Sam zostaje przewieziony na stację. Nowy pacjent odzyskuje przytomność. Ma oparzenie na ręce, takie samo jak pierwszy Sam. Starszy mężczyzna uznaje, że to sen lub kolejna wizja. Ale później obaj muszą przyznać, że istnieją jednocześnie. Gertie starannie unika bezpośrednich odpowiedzi. Początkowo między dwoma Samami pojawia się niezręczność, potem irytacja, a następnie dziwna przyjaźń. Kłócą się o farmę, grają w ping-ponga i rozmawiają o jego żonie.
Pierwszy klon pamięta swoją córkę, co skłania drugiego do zastanowienia się. Dlaczego ich wspomnienia nie są zgodne? Z Ziemi nadchodzi wiadomość. Wkrótce przybędzie ekipa ratunkowa. Stary Sam już widzi siebie w domu, ale nowy rozumie, że coś jest nie tak. Przypuszcza, że są oni częścią długiego łańcucha klonów. Zaczyna sprawdzać każdy zakątek stacji w nadziei, że znajdzie laboratorium lub magazyn ciał. Bezskutecznie. Jedynie model miasta zbliża ich do siebie. Jasne jest, że pracowały nad nim różne osoby w różnym czasie. Po kłótni stary Sam skarży się Gertie na swój wybuchowy charakter. I po raz pierwszy słyszy prawdę. Nie jest tym samym człowiekiem, którego przywieziono tu 3 lata temu. Jest jego kopią. Jego pamięć to wszczepione fragmenty prawdziwego życia, prawdziwego Sama Bella. To samo stało się z drugim klonem. System aktywuje nowego, gdy uzna, że poprzedni zmarł.
Teraz, gdy mgła się rozwiała, nowy Sam domaga się wyjaśnień, dlaczego bezpośrednia łączność z Ziemią jest niemożliwa. Obaj wychodzą poza strefę łączności i znajdują tłumiki. To one blokują sygnał. Starszy Sam czuje się coraz gorzej. Krew, osłabienie, wypadający ząb. Jego stan pokazuje, że klony nie są przeznaczone do długotrwałego użytkowania. Gertie pomaga mu uzyskać dostęp do jego osobistego pliku, gdzie Sam widzi straszne potwierdzenie. Zapisy o innych klonach, które umarły tak samo, jak on umiera. Wypadanie włosów, niszczenie ciała, wszystko to jest cykliczne. Teraz musi to zaakceptować. Jego życie jest zaprogramowane. Jego marzenia są zapożyczone, a czas szybko upływa. Kiedy okres życia klona dobiega końca, zawsze dzieje się to samo. Umieszcza się go w kriokapsule, rzekomo w celu wysłania na Ziemię. Ale w rzeczywistości ta kapsuła jest tylko rekwizytem. Co 3 lata system aktywuje nowego Sama i utylizuje starego. Taki jest rzeczywisty cykl życia każdego klona. Zdając sobie sprawę, że coś jest nie tak, Sam postanawia sam sprawdzić kapsułę. W tym samym pomieszczeniu niespodziewanie znajduje tajną klapę. Woła drugiego Sama i obaj po kolei schodzą na dół. Przed nimi otwiera się ogromny podziemny magazyn. Niekończące się rzędy komór, w każdej z nich znajdują się nowe, jeszcze nieobudzone klony Sama Bella. To linia produkcyjna. Starszy klon decyduje się na desperacki krok. Wychodzi poza strefę zagłuszania sygnału, aby zadzwonić do siebie do domu. Telefon odbiera nieznajoma dziewczyna. Mówi, że Tess zmarła wiele lat temu, a przed kamerą stoi ich córka. Dorosła, 15-letnia Ewa.
Samowi udaje się usłyszeć głos swojego pierwowzoru, po czym połączenie zostaje przerwane.
Uświadamia sobie straszną prawdę. Nigdy nie wróci do domu, a życie, które uważał za swoje, już dawno należy do kogoś innego. Stan starego Sama szybko się pogarsza. Kaszle krwią, ledwo stoi na nogach i jest przekonany, że przybyła ekipa wyeliminuje ich obu jako niebezpiecznych świadków. Nowy Sam opiekuje się nim. Przegląda nagranie rozmowy i rozumie, że trzeba działać. Namawia Gertę, aby pomogła aktywować kolejnego klona. Daje im to szansę. Przynajmniej jeden z nich będzie mógł uciec. Kiedy trzeci Sam pojawia się na stole, wyczerpany stary klon patrzy na niego ze zdziwieniem i tęsknotą. Drugi Sam ogłasza plan. Nowy klon pozostanie w zepsutym łaziku księżycowym, aby odwrócić uwagę przybywającej ekipy, a oni obaj polecą na Ziemię. Ale stary Sam ledwo się trzyma. Jego ciało dosłownie rozpada się na oczach. Odmawia lotu. Jego czas się skończył i jest gotowy zająć swoje miejsce w łaziku. Przed rozstaniem wspominają swoje pierwsze spotkanie z Tess. Jedyne prawdziwe wspomnienie, choć obce. Starzec ledwo może się poruszać. Sam podnosi go i niesie do łazika księżycowego, pozostawiając go, aby ostatnie godziny życia spędził w samotności. Do przybycia ekipy pozostało mniej niż 2 godziny. Gertie ostrzega Sama, że jego plan może się nie powieść. Wszystkie dane dotyczące tego, co się dzieje, są rejestrowane. Ale robot od razu przypomina mu o jego głównym zadaniu – pomaganiu ludziom. Obiecuje usunąć wszystkie zapisy po odlocie. Sam dziękuje mu i restartuje go. Robot zdążył się pożegnać. Ekipa już zmierza do miejsca lądowania, kiedy Sam wsiada do małej rakiety przeznaczonej do wysłania helu na Ziemię. W ostatniej chwili rzuca się do panelu i znajduje sposób na przeprogramowanie kombajnu, aby zniszczyć urządzenia tłumiące sygnał.
Kiedy instalacje zostają zniszczone, stacja w końcu może nadawać. Sam startuje w momencie, gdy ekipa wchodzi do stacji, a nowy klon otwiera oczy, nie rozumiejąc, co się dzieje. Na Księżycu stary Sam obserwuje start rakiety. Ich plan się powiódł. Później dowiadujemy się, że Sam dotarł na Ziemię. Teraz składa zeznania, ujawniając światu prawdę o korporacji, która zbudowała swój biznes na niekończącym się życiu klonów. Na tym film się kończy.